Kochani, kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie. Wiem, że dużo osób czekało już na ten filmik. Ja niestety nie miałam czasu ostatnio, żeby nagrywać, bo dosyć intensywnie zaczęliśmy wykańczać dom, więc albo jestem na budowie, albo w pracy. A teraz dzisiaj mam dzień wolny, bo idę zaraz do dentysty, także mam 15 minut na dogranie do tego materiału, który zgromadziłam już wcześniej, mianowicie o elektrykę, o koszt, żeby Wam już powiedzieć, ile całość wyszła, ile to kosztowało, ile mamy, znaczy może punktów to nie pamiętam, ile mamy, ale ile wyszło za punkt i jak to u nas wyglądało. Także tutaj tylko taki wstęp krótki, ale jeżeli zostaniecie ze mną do końca, to na końcu powiem Wam wszystko, co ile kosztowało, ile to zajęło i co może wchodziło w tą cenę. A teraz pokażę Wam, jak nagrywałam takie dni po kolei, co u nas robili. Hej, ja z budowy. Pokażę Wam, bo zaczęliśmy robić elektrykę i dzisiaj jest pierwszy dzień, jak chłopacy tutaj weszli i trochę zrobili. Znaczy dużo zrobili jak na pierwszy dzień. Ale pokażę Wam mniej więcej, jak sobie to rozplanowałam i co zrobili. Dobra, to teraz Was przerzucam na dom. Tutaj wszystko czarnym jest pozaznaczane, jak to, co tu będzie, a więc tak, tutaj ściana TV, tu będą LED, LED, LED. I tutaj rolety, gniazdka, tu będzie kiedyś kanapa stała, gniazdka, włączniki, LEDy i tak dalej. Oj, tutaj lampa, gniazdka, gniazdka i tak dalej. Tutaj spiżarnia. Będzie jedna tylko lampa, bo tutaj ja będę wykorzystywała sobie tylko na półki. I tu nie będzie żadnych sprzętów. I tutaj bym chciała jedno, nad kanapą, tu jest salon, nad kanapą bym chciała jeden włącznik, jedno światło, żeby było. Tu będzie stół i też bym chciała, żeby jedno światło było. I tutaj będzie wyspa i też bym chciała, żeby było jedno światło. Idziemy dalej, przedpokój. Tutaj chłopacy porozkładali w takich plastikach. Może przybliżę trochę w takich. Tak to wygląda.
Tutaj będzie pokój gościnny i tu będzie tylko gniazdko, ściana telewizyjna. Tu będzie gniazdko takie do podłączenia, nie wiem, telefonu, bo tu kiedyś będzie łóżko. I tu będzie gniazdko do odkurzacza, powiedzmy, a tu będzie jedno światło. Tu jest mała łazienka. W oryginalnym projekcie my nie mamy tu łazienki, mamy tu pralnię. Jak widać, tu podłączenie na pralkę i na suszarkę. I tu będzie gniazdko do pralki i do suszarki plus jedno oświetlenie. Przechodząc do łazienki, tu będzie gniazdko, tu będą dookoła LEDy i tu będzie gniazdko, tu będzie umywalka plus jakieś tam oświetlenie i tu do rolet. Chcieliście męża kiedyś zobaczyć? To patrzcie, działa chłopak z ogrodzeniem. A tak w ogóle mamy już bidet i kibel podłączony. Znaczy stelaże. Teraz idziemy do... Aha, okej, to może tu. Teraz idziemy tu i tu jest wejście i tu będzie włącznik jeden na zewnątrz światła, drugi będzie włącznik tutaj na suficie tego światła. I dalej jak będzie się szło, to tutaj będzie można w przedpokoju wyłączyć to światło i tam też będzie można wyłączyć, o tutaj. Tu jeszcze będzie domofon z kamerą i generalnie taki podgląd, co tam się dzieje na podwórku. I tutaj nasza sypialnia. Tu będą LEDy, tak jak praktycznie w każdym pomieszczeniu. Tu będzie ściana telewizyjna. Tu jeszcze chcę trzy gniazdka takie po prostu na jakąś konsolę, na jakiś, jak to się nazywa, to dekoder. I gniazdek nigdy za dużo, więc tutaj. No i tu będzie łóżko, 1,80 m, więc tu będzie gniazdko do łóżka, pod szafkę, znaczy przy szafce nocnej, tutaj będzie też. I tu będzie wyłącznik światła tego na górze i tych LEDów i ten wyłącznik też będzie o tu. No i idziemy do pokoju córki. I tu będzie biurko, ona kiedyś miała, więc tu będzie gniazdko.
Tu będzie gniazdko. Tu będzie ściana telewizyjna. No tutaj chłopacy też troszkę już poprowadzili. I tam będzie gniazdko takie odkurzaczowe. Wszystkie gniazdka będą około w listwach montowane i będą na 3, 2, 3 list, na 2, 3 kontakty. O tak o, to, że jest jeden punkcik zaznaczony, to nie znaczy, że tak będzie. Dobra, tu byliśmy. Tu też gniazdko sobie zamontowałam. Generalnie miałam duży problem z wybraniem, co jak zamontować. No i tu mamy kuchnię. Tu będzie dwa razy podwójne dwa gniazdka. Tu będzie gniazdko pod zmywarkę. Roleta, tu będzie 4 gniazdka i tak tu będzie siła, bo tu będzie wyspa z okapem i z <clears throat> płytą indukcyjną. Także tak to wygląda. Tu będzie nad tą wyspą jeszcze lampa. Tutaj będzie też oświetlenie tej kuchni. Jakichś takich dużych światełek, dużo światełek takich pierdowatych nie robiłam sobie. Bardziej chciałam, troszkę widoczków wam pokażę. Bardziej chciałam, żeby to były, żeby było dużo światła, ale żeby to nie było tak natkane, dużo tych halogeników i tak dalej. Mi się to nie podoba, wolałam na listwach LEDowych wszystko porobić. Plus do tego jakieś takie duże oświetlenia typu nie kinkiety, tylko plafony duże. Ja lubię takie rzeczy, podobają mi się, także tak na tą chwilę u nas to wygląda. Jak będą chłopacy bliżej, albo będę na budowie, bo dzisiaj akurat mam dzień wolny, jak oni zaczynają, ale nie będę tu cały czas, bo praca. Także jak będą bliżej wykończenia, to wam dogram, co tam się pozmieniało i jak w efekcie końcowym to wygląda. Jeszcze chyba nie byliśmy w kotłowni, więc was do kotłowni zaprowadzę. I tak, my tu będziemy mieli skrzynkę. Tu będzie roleta i my mamy tutaj studnię wykopaną. Jak ktoś ogląda, to wie. I tam będzie gniazdko do tylko tego bojlera, pompy wody na oddzielnym bezpieczniku. Tak chcieli ci, którzy nam kopali studnię, powiedzieli, że jak będzie inaczej, to po prostu nam gwarancji nie uznają. Tam będzie gniazdko pod boiler, ogrzewanie na peletę groch, ale boiler będzie też z grzałką, także w lato nie będziemy musieli grzać, tylko będzie on po prostu można podłączyć go do gniazdka. Tu będzie piec, więc są jakieś tam gniazdka zaplanowane.
No i tu chłopacy robili jeszcze w takich tych, trochę w peszlach robią, trochę w tym. O, to hydraulika akurat. No i tak to wygląda. Także tak u nas wyglądał pierwszy dzień. Odzywam się jutro. Hej, drugi dzień mamy dzisiaj elektryki. No i dzisiaj już poszło trochę do góry, trochę poszło w kuchni, także już jesteśmy na półmetku. Myślę, że... O, głowę sobie ucięłam. Także myślę, że do poniedziałku chłopacy już wyjdą stąd. Wczoraj jeszcze nie było tu podpiętej wyspy, dzisiaj już jest podpięta wyspa. Zuzia, to ty? Pies. Tu już jest podpięta wyspa. Tu mamy gniazdka już podpięte, tu też gniazdka, zmywarka już jest podpięta i gniazdka. Wszystko tutaj dołem poszło sobie. Na górze światło podpięli, tu i w spiżarni. No i tutaj włączniki zrobili. Tu poszło światło, tego wczoraj jeszcze nie było. I tu dzisiaj też przewody poszły w peszlach. Także tak. I tu w tym małym pokoiku też już poszło. Coś się ostrzyć nie chce. Tu praktycznie wszystko jest już popodciągane. Łazienka dzisiaj jest zrobiona też, a wczoraj jej nie było? Nie, nie jest. Łazienka jest dopiero przygotowana do robienia. No i tutaj do rozdzielni będą się przygotowywali chłopacy do składania. Także dzisiaj tyle wyszło. No ten pokój jest skończony. Ten jest tak jak wczoraj był i dzisiaj ten zrobili i właśnie tą kuchnię. No i to było. Także widzę się z Wami jutro. Jutro Wam dogram, co jest zrobione i tak będzie akurat całkowity czas realizacji tego prądu. Ten film będzie dosyć długi, pewnie około 20 minut. Także w kolejnym filmie dogram, jak to cenowo wyszło, ile punktów było i tak dalej, i tak dalej. Bo my generalnie robimy z materiałem elektryka. Dzięki bardzo. Do jutra. A więc tak, <clears throat> jeżeli ktoś dobrnął do tego momentu, to dziękuję bardzo za cierpliwość. Filmik na pewno będzie jeden z dłuższych, no bo tutaj Tutaj będzie takie bardziej pogadankowe, pokazowe, ale to, co nagrywałam już na budowie, jak robili, miałam to rozdzielić na dwa filmy, ale później przestałam nagrywać, bo chłopacy zachorowali, ci, którzy nam robili tą elektrykę i mieli chwilę przerwy, także ja nie jeździłam w tym czasie na budowę, oni nie robili, później jak oni zaczęli robić, to ja nie miałam czasu, żeby jeździć i Wam nagrywać, czy sobie i niestety pokazałam tylko 2 dni, ale do brzegu. Zostaw mi oczywiście łapkę w górę, subskrypcję, będzie mi bardzo miło. I teraz już będzie trochę więcej tych filmów, bo trochę więcej będziemy robić, bo chcielibyśmy się już niebawem wprowadzić. Może jeszcze nawiązując tutaj do elektryki, Energa wali z nami w huka dosyć intensywnie, pomimo tego, że mamy jakiegoś tam człowieka w rodzinie, który troszeczkę nam to przyspiesza, bo gdyby nie on, to w ogóle nasza umowa nie zobaczyłaby światła dziennego do tej pory, bo Energa zgubiła naszą umowę i dopiero jak on zaczął przy tym chodzić, to dopiero się coś ruszyło. Także prąd mamy na maj, czekamy już 1,5 roku. Będziemy podłączać prąd budowlany. Sorry, widzę, że tu się prześwietlam co chwilę, ale słońce zachodzi i wschodzi i tak jestem raz ciemniejsza, raz jaśniejsza. Mam nadzieję, że nie będzie to mocno przeszkadzało w oglądaniu. Więc na pewno około grudnia będziemy zakładać prąd budowlany, żeby móc się tam wprowadzić. No innego wyboru nie ma. I tutaj teraz tak. My za całą elektrykę, to co pokazałam, te wszystkie punkty, zapłaciliśmy 7 tysięcy. 7 <clears throat> tysięcy z tymi kablami i peszlami właściciela firmy i puszkami, czyli tak jakby 60 zł za punkt z jego materiałem. W tym skrzynka była moja, skrzynka jest nieuzbrojona. Ja kupiłam skrzynkę wcześniej, więc on tej skrzynki nam nie liczył. Wyszło za to 7 tysięcy. Tam jest siła w tym, ileś tam tych punktów. Łatwo sobie policzyć, ile tam tych punktów jest, jak 7 tysięcy. I zrobili nam to w zasadzie w 2 tygodnie. W 2 tygodnie tylko dlatego, że pochorowali się po prostu. Jeden był na zwolnieniu, później drugi gdzieś tam nadgonić musiał. Właściciel ma jeszcze hurtownię budowlaną swoją, więc gdzieś tam też jeszcze musiał być. Powiem Wam tak, mamy wszystko zrobione w peszlach i w rurkach. Robotę robili bardzo czystą, nie zostawili po sobie jakiegoś syfu czy coś. Wszystko jest naprawdę estetycznie ładnie porobione.
No i co ja mogę jeszcze dodać? Kabel był właściciela, wszystkie puszki, wszystkie peszle, te takie plastiki białe, nie wiem jak to koryta chyba to się nazywa, to wszystko było jego. I u nas padła na niego decyzja po tym, jak oczywiście nam wycenił, bo wyceny od elektryków mieliśmy kilka, ale generalnie albo elektrycy byli do dupy, co mówię tam na którymś filmie, że przyjechał nawalony robić nam wycenę, albo ta cena była taka z kosmosu, że po prostu zastanawiałam się, czy ja buduję dom 300 metrów, czy 107, czy 106. No i tak, zdecydowaliśmy się na niego. Polecamy, my jesteśmy zadowoleni. I tyle. Na pewno resztę będzie, prąd budowlany też będzie nam ten chłopak podłączał, skrzynkę całą uzbrajał i wszystkie te gniazdka, żyrandole i tak dalej. Chcemy, żeby on już nam to dokończył, bo jednak jak już zaczął, to niech sobie to robi. Także jakby były jakieś pytania, to zapraszam do komentowania, do zostawiania mi w komentarzach. <clears throat> Nie wiem, tak na szybko nagrywałam, bo mówię, za chwilę wychodzę, także mam nadzieję, że wszystko ujęłam. Pewnie najważniejsza była ta cena, ale jeżeli o czymś zapomniałam, to pytajcie śmiało, odpowiem. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jeszcze dodam teraz, że jesteśmy na etapie podłogówki. Styropian sama rozkładałam, ci co są na grupie, to pewnie widzieli. Podłogówka teraz będzie rozkładana kabelek 18-19 jakoś tak. Z tego też nagrałam materiał, ale jeszcze nie mam tam cen, a wiem, że było dużo pytań też na grupie, ile poszło styropianu, jak układaliśmy, jakiej firmy, jaka lambda, jaki styropian. Także jak znajdę chwilę i dogram do tej podłogówki materiał, to za chwilę, może w weekend dorzucę kolejny filmik. Także miłego oglądania, dziękuję bardzo, pozdrawiam, pa!